3, 2, 1, start.
Kaczyce 2.
50, hak prawy i do hak lewy, 2 prawy i hak prawy i hak lewy, długi. Do 2 prawy i hak prawy, 30, hak prawy i nawrót lewy do hak prawy i hak prawy i nawrót lewy do hak prawy i hak prawy i 4 lewy, 3 prawy, 4 lewy, 30, hak lewy i 2 prawy i hak lewy, 70, hak lewy, zacisk i hak prawy i hak lewy, środkiem do hak prawy, nie tnij, lewą, 50,
Zepsułem.
2 prawy i nawrót lewy do nawrót prawy, 30, hak prawy i 4 lewy do 3 prawy, środkiem i hak lewy i hak prawy do hak lewy i hak lewy, prawą, 5 lewy, 5 prawy, środkiem, 30, hak prawy, nie tnij i hak lewy, 150,
Ja, znów zepsute. Można ciąć więcej.
nawrót lewy, nie ciąć, 40, hak prawy, nie tnij, 150,
Tu też można agresywniej.
hak lewy, nie tnij, środkiem, 120, 2 prawy, 40, 2 prawy, 30, 2 lewy, wybija, 90, hak prawy, do hak lewy, 40, 3 lewy, nie tnij, 40, 3 prawy, 100, hak prawy, nie tnij,
No dobra, coś tam poprawimy. Będzie dobrze. Ale błędów dużo było jeszcze.
do mety stop.
Dużo błędów było, ale było ok. <laughs> Kurczę, przypociłem trochę. No, chory jeszcze w dodatku jestem. Dobrze, słuchajcie, ten setup agresywny, który tutaj mam do tego samochodu, będzie dostępny pod filmikiem. Zaraz zobaczymy, który jestem. Czy poprawiłem? Czy blisko dziesiątki chociaż? Dwudziestki. <laughs> P6 mamy, słuchajcie, na Kaczycach 2, ale kurde, wykręciłem czas. Wow, nie myślałem nawet, że taki czas wykręcę. P6 to jest naprawdę dobry wynik. Słuchajcie, no te setupy, które Nie mogę powiedzieć, <laughs> skąd je mam, ale one robią taką robotę, że masakra. Zresztą to widać. Znajomość trasy oczywiście też jest bardzo, bardzo ważna, ale setupy tutaj są bardzo ważne. Ten setup będzie do pobrania pod filmikiem, także będziecie mogli sobie pobrać ten setup. Jak ktoś będzie miał ochotę przejechać sobie Kaczyce 2, ogólnie to jest na wszystkie Kaczyce ten setup. Jest bardzo agresywny i na tą Toyotę właśnie Yaris GR WRC. Także no słuchajcie, to jest naprawdę dobry wynik. Także sprawdźcie sobie ten setup. Jak pobierzecie go, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, jak wam spasi ten setup. Ewentualnie możecie sobie spróbować ze skrzynią średnią, bo tutaj w tej chwili ułożyłem skrzynię krótką. Jest bardzo agresywny setup, mocne hamowania i mocne odejścia. Wyjścia zakrętów bardzo mocne, mocne dohamowania. W ostatniej chwili takie dohamowania, no musicie sobie sami popróbować, jest petarda ten setup. Także no może bym się jeszcze pokusił tutaj o P3, ale wątpię. Raczej wątpię, chociaż musiałbym jeszcze dużo, dużo jeździć. No tutaj zrobić te czasy o 3 sekundy szybciej, co dwóch kolesi tam zrobiło, to ja nie wiem, jak oni to zrobili. <laughs> 4 sekundy jeszcze urwać z tego. Myślę, że półtorej sekundy by się dało jeszcze urwać. Sekundę, półtorej. Ale to, co oni tam zrobili tym Hyundaiem, to jest, powiem wam, mistrzostwo świata. Nie wiem, jak oni to zrobili. Dobra, ja mam P6. W sumie przejechało 286 osób na Kaczycach 2. Fajny wynik, nie ma się czego wstydzić, naprawdę. Polecam, pojeździcie sobie, dajcie znać w komentarzach, jakie macie miejsca i czy ten setup wam się podoba. Wiem, że ludzie setupów nie udostępniają, a ja będę taki, co będę udostępniał. Jak będą fajne setupy, dobrze się będzie na nich jeździło, to będę udostępniał pod filmikami setupy, na których przejeżdżam, bo zabawa jest niesamowita i świetnie mi się jeździ tą Toyotą. Także pozdrawiam Was i zapraszam do następnych filmików. Bang! Pozdro!